Witam, witam, tego typu. Zapraszam na mój kanał. Bardzo się cieszę, że subujecie, oglądacie kanał. Bardzo się z tego cieszę, widzowie. Udostępniajcie mój kanał, idźcie do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Dzisiaj będzie dla was, widzowie, poradnik. Jaki to będzie poradnik? Zaraz wam powiem. Pytacie się, jak zacząłem tworzyć pierwsze filmiki i inne rzeczy, jak się przebiłem. No, w sumie, widzowie, wam się przyda ten poradnik z tego powodu, że pierwsze kroki nie są takie łatwe. Wiem po sobie, jak było na początku, jak robiłem. <laughs> Widzowie, to po prostu wiem, jakie były problemy i to ciężko było się przebić. Mimo to, że jeszcze YouTube nie był taki znanym serwerem, jak teraz jest, ale było na początku ciężko się przebić. Jak zakładacie kanał, musicie pomyśleć, o czym będzie ten kanał. Widzowie, czy o grach, czy o samochodach, czy tak jak ja robię vlogi tego typu, czy blogi. Musicie tak sobie przemyśleć, widzowie, żeby ten kanał pracował, widzowie, żeby ludzie mogli obejrzeć, wysłuchać, zasubować, udostępnić właśnie, widzowie. I po prostu no, musicie rozbudować ten kanał najpierw. Czyli tworzycie jakiś tam kanał, nie wiem, jakąś tam nazwę dajecie, widzowie, i po prostu robicie tło. Możecie zrobić, że zapraszam na mój kanał, łapkę w górę, dzwoneczek. To są różne sposoby, widzowie. To jest początek, bo to jest tworzenie kanału. To jest najważniejsze, widzowie. Żeby stworzyć kanał, to trzeba mieć jakiś pomysł, widzowie, żeby zrobić ten kanał fajny. Tak ja zrobiłem taki kanał, jaki mam. Dziękuję, że wchodzicie, bardzo się cieszę. I zapraszam na mój kanał. I wiadomo, łapki w górę, dzwoneczek, udostępniać tego typu. Słuchajcie, teraz druga opcja tego najważniejsze jest to, jak się zaprezentować na pierwszym filmiku. Że zaproszę cię na mój kanał o nazwie takiej i takiej, że będą różne tematy, różne tam, nie wiem, no, w zależności co chcecie zrobić. Czy chcecie o grach, czy o samochodach, są różne rzeczy, no widzowie, to jest od was zależności. Pierwsza podstawa to jest to, że przedstawicie się jako, no nie wiem, no musicie się przedstawić, mam na imię tak i tak. No i zacząć opowiadać trochę o sobie, Co się robi codziennie, jakie masz hobby na przykład, zainteresowania, co cię skłoniło do stworzenia kanału. No takie, no, żeby widzowie was poznali dobrze. To jest pierwsza, najważniejsza sprawa, żeby o sobie coś powiedzieć. To jest najważniejsze, to będzie wam plusowało. Bo każdy wejdzie, przedstawicie się, każdy zawsze będzie ciekawy i zacznie subować łapkę w górę, czy dzwoneczek klikną sobie i po prostu każdy będzie ciekawy. Ale pierwszą podstawą, żeby się nie spalić, się najlepiej przedstawić i zaprosić widzów na to, żeby obejrzeli mój kanał na przykład, czy wasz kanał, w zależności co tam widzowie chcecie wymyślić o jakichś tematach. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt, jak już was zaczynają poznawać, to musicie narzucić jakiś taki, nie wiem, temat tego, że co będzie na tym kanale. To jest drugi punkt, widzowie. I po prostu musicie powiedzieć, no na przykład o samochodach, przykładowo. To musicie opowiedzieć, że ten kanał będzie o samochodach, o częściach samochodowych, o przebiegów samochodów. Takie rzeczy, które naprawdę przyciągną widzów do oglądania kanału. Trzeci punkt. Jak już robicie, już zaczynacie startować, to pierwsze kroki to będą hejterzy. A co z tym robić, widzowie, to wam powiem. I fakt faktem, że ja kiedyś byłem podatny na hejty, ale może plus i minus jest. Ale było i minęło, ja się mówię. I po prostu jak, bo na szczęście, widzowie, coś jest takiego, że jak ktoś jest świeży, świeżak, tak jak ja byłem w roku 2012 roku świeżakiem na YouTubie, to no wiadomo, sępy zebrały się, tak się mówi, widzowie. I po prostu to była kiedyś moja wina, ale teraz wiem, że zrobiłem wielki błąd kiedyś i nie powtórzę. I po prostu zaczynają was tutaj komentować, że a, kiepski kanał, kiepski tam wideo, obraz jest kiepski, zawsze łapkę dadzą w dół, bo coś im się nie podoba. Najczęściej tak jest, pierwszy początku. Ale nie możecie na to zwracać uwagi, bo jak zrobicie uwagę na nich, Przy starcie ten kanał już jest spalony. A wiecie dlaczego? Bo zwróciliście na nich uwagę. Zamiast się skupić na kanale i na swoich widzów, będziecie się skupiać na tych hejterów, a niepotrzebnie. Bo na starcie już jesteście spaleni z tym kanałem. To już nie ma sensu, żebyście tutaj coś kombinowali. Jak już pierwsze co, to jest spalone. Nie róbcie tego przypadkiem. Ja może fakt tym, że może na początku niepotrzebnie tam robiłem, ale są plusy i minusy, jak się mówi. I po prostu nie wdawać się z nimi w rozmowy. Nie odpowiadać na ich zaczepki, bo to nie ma sensu. Bo automatycznie przyciągacie ich do siebie na swój kanał i zaczynają kombinować. O, bo jestem świeży, trzeba tutaj pohejtować tutaj tego. Pierwsze co, nie zwraca się uwagi, nie odpowiada się, nie odpisuje się widzowie takim ludziom i po prostu olewa się. To jest to właśnie, widzowie. Oni przestaną na was zwracać uwagę, jak wy nie będziecie na to odpowiadać ani odpisywać im. Proste, widzowie. Następny punkt to jak już ten kanał się już rozwinął, już coraz więcej ludzi wchodzi, subuje tego, zaczynacie, widzowie, robić, nie wiem, no przykładowo, ten wasz kanał jest o samochodach. Zaczynacie coś robić i zawsze musicie, widzowie, zapraszać widzów swoich na swój kanał, czyli tak ja witam wszystkich tego typu, zapraszam na mój kanał, subujcie, łapkę w górę, dzwoneczek i tyle. Czyli automatycznie pokazujecie, że macie kulturę osobistą. Widzowie. Proste? Proste. Następny punkt. Nie wolno się, widzowie, mimo to, że kiedyś no, każdy człowiek się na błędach uczy. Nie ma takiej osoby, żeby się nie nauczyła na błędach. Nie wolno wchodzić w konflikty pomiędzy youtuberami. W tym sensie, że na przykład ktoś was ogląda i tam komentuje, czy tam tego, nie zwraca się uwagi, bo automatycznie odstraszacie swoich widzów i po prostu nikt już rzadziej będą ludzie udostępniali wasz kanał, czy subowali, czy łapkę dali w górę. Widzowie, tylko po prostu będziecie na dnie szli.
Nie zaczepiać innych youtuberów. To jest podstawa, widzowie. To jest podstawa, żeby nikogo nie zaczepiać. Bo jak zaczepiecie kogoś, a wy jesteście świeżakami, to was zniszczą. Zniszczą tak mocno, że nie będziecie wiedzieli kiedy. Lepiej nie ryzykować. Następny punkt, widzowie, jak już się rozkręci ten kanał, to wszystko, możecie sobie założyć fanpage swój. Żeby ludzie lajkowali waszą stronę, fanpage i kanał wasz, czyli udostępniali. Jest warte świeczki z tego powodu, że automatycznie odbiorcy bardziej, jak to powiedzieć, bardziej do was się przyzwyczają, mają do was zaufanie. Widzowie, i dlatego zapraszam coś takiego zrobić, że macie kanał i plus do tego sobie fanpage założyć, żeby nie to, że tylko kanał, tylko fanpage też, żebyście mieli kontakt ze swoimi widzami, czy z fanami, czy z fankami, tak jak ja mam fanami, z fankami mam kontakt na fanpage'u i po prostu odpisuję. Właśnie, to jest to, widzowie, i dlatego, żebyście to zrobili, bo to naprawdę to się przyda wam, bo tak to nie zawsze macie czas na kanale, na komentarzach odpisywać, bo tam ileś tysięcy z komentarzy i weźcie teraz, czytajcie to po kolei, odpisujcie, to wam łapa odejdzie od klawiatury. Dlatego lepiej założyć sobie i ludzie po prostu będą wskakiwać na waszą stronę i lajkować i macie po prostu ze sobą taki kontakt. Macie możliwość ze sobą rozmawiać, pisać, w zależności. Następny punkt, widzowie, jak już ten kanał tak wystartował, trzymacie ten poziom, żeby nie spadł wam. Bo jak wam spadnie ten poziom kanału, to po prostu będzie stratny ten kanał. Trzymacie ten poziom. Możecie to troszeczkę podnieść trochę wyżej, nie za więcej, bo zaraz polecicie w dół.
Stopniowo, stopniowo, jak pies, tak, stopniowo w górę, stopniowo, stopniowo, widzowie. To jest ważne, bo dużo youtuberów właśnie tak coś robi i później właśnie spadają w dół i później mają pretensje do wszystkich, ale nie do siebie. No to jest wielki błąd, bo to jest szczególnie powinni mieć do siebie, bo to oni założyli sobie kanał i oni zaczęli, a niepotrzebnie robili spięcia, nie spięcia i inne rzeczy. No to jest to, co mówiłem parę sekund temu, widzowie, i dlatego mówię to poważnie, żebyście przypadkiem takiego nie robili. Widzowie, jak już ten kanał jest wypromowany dobrze, tego, no to po prostu zaczynacie rozbudowywać jeszcze dalej. Dalej. Czyli zachęcacie, tak jak mówię na początku filmu, zachęcacie, rozbudowujecie. No i zawsze pod koniec filmu musicie podziękować swoim widzom to, że udostępniają, że oglądają kanał, że tego zawsze musicie robić, bo to jest kultura osobista się liczy, widzowie. To jest kultura osobista, ważna kultura osobista. Bez tego zginiecie, widzowie. Mówię to poważnie tego, bo wiem, ja przez 9 lat na YouTubie jestem, w przyszłym roku będzie 10 lat, to wiem, na jakiej zasadzie to wszystko działa, jaka jest machina z tego wszystko, no widzowie. Zobaczymy, czy wam się uda tego typu, czy nie. Piszcie na komentarzach, łapki w górę, subujcie kanał i zapraszajcie innych widzów do oglądania mojego kanału. To jest poradnik dla was, widzowie, czy wam się przyda, czy nie. To wszystko od zależności. Trzymajcie się tego typu. Do widzenia. Łoba tego typu.